Cześć wszystkim. W dzisiejszym filmiku pokażę Wam, jak używać programu Any Video Conventer. Instrukcja obsługi jest bardzo prosta. Instrukcja obsługi. Używanie go jest bardzo proste. Odpalamy nasz program. Ej, przepraszam, uderzyłem w mikrofon. Tak, poczekamy sobie chwilę. Ok, program się odpalił. Teraz wystarczy, wrzucimy, przeciągniemy lub przeciągniemy nasz film wideo tutaj, prawda, ja go mam tutaj. Albo przeciągniemy ten film tutaj, albo jeśli macie go gdzieś na komputerze i nie chcecie wam otwierać tych folderów, wybieracie tutaj. Prawda? Ja wrzucę tego testa. Tak, to jest test. A, dobra. Właściwości. Spójrzcie, ile on waży. 8 MB, 834 MB. A to jest ten sam film, tylko przekonwertowany. 5,93. O, 93, no tak, 93, więc jest bardzo dobry. Dużo przekonwertowuje. Tak, przeciągamy sobie filmy. Ok, test. To też sobie przeciągmy. Mimo że to już jest skonwertowane, chcę wam coś pokazać. Ok, mamy. Więc tak, test mamy w jakości... O, widzicie, tutaj mamy inną jakość, 320, 240, rozdzielczość znaczy się. I mamy mniej FPS-ów. To tylko troszeczkę mamy uszczerbek, maluteńki uszczerbek na grafice, zależy jeszcze jak obrabiacie. Możecie sobie przerobić na 720, 1080, a jak macie dostosowany film AVI, macie 380 chyba na YouTube. Więc tak, tutaj sobie wybieramy, co chcemy, na co chcemy przekonwertować, do jakiego programu. Produkty Apple. Jeśli macie iPad Apple albo coś w tym stylu, możecie sobie tym przekonwertować. Tutaj macie produkty Sony, PSP, PlayStation 3. Nie wiem, czy na PlayStation 2 się odtwarza filmy albo coś, nie wiem. Produkt Microsoft. No tak samo, Android, telefony z Androidem, tablety, możecie. Telefony komórkowe. Dajecie, ustawiacie i sobie wybieracie tutaj, prawda? Ja mam, tak, to nie wiem, co to jest. Pliki audio i pliki wideo, których ja używam, ponieważ ja to przekonwertowuję tylko na wideo. Dobra, ja ustawiam AVI, ponieważ na AVI waży chyba najmniej. Tylko że tego nam nie otwiera xvid, xvideo chyba, xvid. Nie otworzy nam tego na komputerze, chyba że macie program specjalny do odtwarzania tego, ja go nie posiadam. Więc odtwarzam go tym. Naciskamy tylko na film i dajemy play. I się nam odtwarza. O, prawda? Powinno się nam odtworzyć. O, widzicie, odtwarza się i nie ma znowu takiego uszczerbku na grafice. Prawda? O, to jest test, to jest pełne. Dobra, to zatrzymajmy.
Nie ten guzik. Okej. No. Już. Dobrze, bo to będzie tak szybki poradnik, bo mi się spieszy. No, lol. Okej, dobra. Jeśli macie dźwięk, sobie możecie podgłośnić, prawda? Tak, i co najlepsze, na środku nie ma żadnej reklamy, tego jak na AVS for you. For you? Nie wiem. Nie pamiętam nazwy. Wiem, że to był Conventer z AVS. I na środku był taki napis. W moich wcześniejszych filmach go zobaczycie. I ja się ucieszyłem, jak zobaczyłem ten program. Dobra, zatrzymaj się. A, tutaj sobie podgłaśniamy dźwięk, przyciszamy. Zacięło się. Aha, przez Avasta. Przecież go wyłączyłem. Wyłącz na 10 minut. Tak, znowu. Okej, coś się stało. Tylko nie wiem co. A, program się zawiesił. Dobra, no więc to chyba będzie na tyle, bo wam wszystko opisałem. Jeśli będziecie chcieli jeszcze poradnik dokładniejszy z tego programu, po prostu napiszcie. Na razie widzicie, Avast mi troszkę zlagował. O, odlagowało się, dobra. Odlagowywuje się raczej. Prawda? Ale widzicie, że mamy to samo. Jeszcze można sobie to sprawdzić, bo też jestem ciekaw. No, przekonwertowany film. Przekonwertować na HD. Ciekawe, ile będzie ważył, czy więcej, czy mniej. Jeśli mniej, to tak można się bawić z tym. To tak dużo czasu nie zajmuje. No ale dobra. To tyle. Cześć wszystkim. Do widzenia. Uderzyłem w mikrofon. Dobra, no to